Dzień dobry i cześć! Witam Was ponownie na kanale sklepu Flora Point. Ja jestem Klaudia i dzisiaj jak co tydzień przedstawię Wam, co nowego przyjechało w dostawie. Będą i rośliny domowe, i rośliny zewnętrzne, ale oczywiście nie tylko. I też tutaj serdecznie przypominam, że już za chwilę, bo za 3 dni w niedzielę, oczywiście 26 maja, jest Dzień Mamy. No i tutaj stacjonarnie zapraszamy wszystkich na warszawski Wawer, na ulicę Mrówczą 212. Tutaj możecie nawet w niedzielę jeszcze kupić prezent dla swojej mamy. No a jeżeli jesteś mamą, no to jeszcze w niedzielę możesz tutaj sobie kupić oczywiście prezent. No wysyłkowo niestety już nie zdążymy, więc tutaj zachęcam Was do patrzenia na ten przegląd właśnie pod kątem jeszcze tego Dnia Mamy. Nie przedłużam i zapraszam Was na film. Miłego oglądania! Skoro mówiłam o Dniu Mamy, no to zacznijmy sobie od tych kolorowych cudów. Tutaj mamy Anthurium Zizi, tutaj mamy Anthurium Lili i są to anturia raczej drobnolistne, których cała magia tkwi w tych kolorowych przylistkach. Tutaj w Zizu mamy taki fiolet z delikatnym różem. Jak się bardziej przyjrzymy, to i nawet jakaś morela tam się znajdzie. A tutaj w Anthurium Lili mamy różowe te przylistki. One tutaj są gdzieniegdzie takie białe, ale tutaj głównie są różowe. I jeżeli chodzi o uprawę anturium, no to tutaj bardzo ważne jest regularne podlewanie, nie doprowadzanie do tego, żeby podłoże było ani przelane, ani przesuszone. Natomiast jeżeli chodzi o miejsce, to ja bym tutaj doradzała takie delikatnie zacienione, może nie tyle zacienione, co takie nie na pełnym słońcu. Oczywiście myślę, że na przykład parapet okna wschodniego dla anturium będzie idealny. No i tutaj do tych anturium dobrałam również osłonki. Tutaj zielona osłonka do fioletowo-różowego Zizu, podkreślająca właśnie te różowe liście, a tutaj do różowego Lili cudowna niebieska osłonka z tej fridokalowej kolekcji. Takie osłonki są dostępne również w kolorze czerwonym, pomarańczowym i żółtym, także jeżeli ktoś kocha kolory, a ja na przykład kocham kolory, także ja bym tutaj na pewno się w nią uzbroiła, no to właśnie polecam te osłonki, bo no myślę, że to naprawdę bardzo dobrze tutaj widać, jak one podkreślają właśnie piękno tej rośliny. Także dwa anturia na dzień mamy perfekcyjne. Nie odpuszczamy koloru, no i tutaj cudowna Aglaonema Grand Blossom w doniczce 12. O ile się nie mylę, to jest debiut tej właśnie odmiany Aglaonemy na kanale. Tutaj liście mamy zielono-różowe z takimi różowymi jeszcze tutaj nerwami, z delikatną ciemną zielenią, ale tutaj te Liście, zobacz, one jeszcze mają na sobie czerwień, także od czerwieni poprzez róż, przez zieleń mamy tutaj oczywiście całą plejadę kolorów, jak to na aglaonemę przystało. No i oczywiście, jak wiemy, do aglaonemy najlepsze jest podłoże uniwersalne z perlitem, a jeżeli chodzi o miejsce, no to zależy od tego, jak bardzo Wam zależy na wzroście aglaonemy. Jeżeli zależy Wam na szybkim wzroście, no to tutaj stanowisko raczej dobrze oświetlone, a jeżeli nie jest dla Was to aż tak istotne i chcecie po prostu zazielenić jakiś ciemniejszy kąt, no to taki ciemniejszy kąt również się nada, ale wówczas aglaonema będzie rosła troszkę wolniej. Dalej z aglaonem dostępne mamy mniejsze sadzonki, takie w doniczce 12 i to jest odmiana Jungle Shadows. No i tutaj dobrałam do tych aglaonem dwie różne osłonki. Tutaj taki zgaszony róż do podbicia tych naszych różowych tutaj ogonków liściowych. Natomiast tutaj wybrałam taką ceratową osłonkę, której margines, tutaj ten taki pomarańczowo-różowy, idealnie pasuje do marginesu, który tutaj widoczny jest na liściu aglaonemy. Już Wam pokazuję. O, zobaczcie, jak to się perfekcyjnie zgrywa. Jeżeli chodzi o aglaonemy jeszcze, to bardzo istotne jest to, żeby szybko przesadzić je z tego podłoża produkcyjnego. Ono, jak wiemy, kumuluje bardzo dużo wody, a aglaonema nie lubi wody, nie lubi zastoju wody w swoich korzeniach, także uwolnijmy ją od razu od tego. No i tutaj jeszcze taka piękna rureczka, no bo aglaonema właśnie rośnie w ten sposób. Nowe liście wychodzą w formie takich rureczek, a później są takie talerze. O, jeszcze tutaj ten wzorek moro na liściach. Nawet nie wiecie, jak czekałam na dostawę właśnie tej rośliny. Eukaliptus. Eukaliptus, w którym jestem absolutnie zakochana i właśnie w tej mojej miłości chłodnej dobrałam do niego chłodną osłonkę, no bo właśnie eukaliptus jest w takiej chłodnej odmianie. On ma takie delikatnie sercowate, okrągłe liście, które tak jak widzicie wyrastają w parach. No i eukaliptus to roślina, która raczej lepiej sprawdzi się na naszym tarasie, na balkonie, w ogrodzie niż w domu, a to dlatego, że w domu jest mu za ciepło i on niestety będzie zasuszał u nas swoje liście, cały sam się zasuszy. Chyba że macie łazienkę, gdzie jest wysoka wilgotność powietrza, która jest chłodna. Myślę, że trudno znaleźć pomieszczenie, które właśnie spełnia dwa te warunki, więc eukaliptus poleca się na nasze tarasy, balkony i do ogrodu. I jak eukaliptusa pielęgnować? Jest to roślina, która lubi mieć regularnie podlewane podłoże. Lepiej, żebyśmy podali go ciut za dużo, niż żebyśmy dopuścili do suszy. I on poradzi sobie na stanowiskach takich naprawdę słonecznych, tylko wtedy musimy pamiętać o tym, żeby go regularnie podlewać. Jeżeli mamy na przykład zabudowany balkon, taki, na którym jest naprawdę ciepło, praży nam tam słońce południowe albo południowy zachód, no to czasami będziemy nawet musieli i dzień w dzień z konewką latać, ale <laughs> myślę, że dla tak pięknej kępy matowych, chłodnych liści warto, no bo też eukaliptus pachnie.
I jego zapach może taki mentolowy odganiać nawet niektóre owady, także też siedzenie przy grillu czy też z książką wieczorem na tarasie będzie dużo przyjemniejsze, jak nic tam nie będzie nas szczypało. No i taki eukaliptus będzie na pewno ozdobą każdego balkonu. Ja nie wiem, czy ja dzisiaj z nim nie wrócę. Bardzo się zastanawiam. Jestem w ogóle bardzo dumna z tej kompozycji chłodnej. Myślę, że to idealnie współgra. Tutaj z uwagi na to, że jeszcze, mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. Zobaczcie, że tutaj te łodyżki są takie delikatnie różowawe. To ja bym jeszcze ewentualnie zamiast tej błękitnej osłonki dobrała różową z tej samej serii i myślę, że wyglądałoby to naprawdę pięknie. Także kochani, kto jeszcze nie ma eukaliptusa, no to proszę klikać na stronie, proszę przyjrzeć do sklepu i w takiego eukaliptusa się uzbroić. On w naturalnych warunkach jest drzewem. U nas niestety tak duży nie urośnie, ale do 2-3 metrów na spokojnie może urosnąć i on przy dobrych warunkach rośnie ekstremalnie szybko. Także koniecznie zapraszam do kupienia eukaliptusa. Zupełnie zmieniamy front, ponieważ teraz będzie roślina domowa, tak jak widzicie, ale zostajemy w takim chłodnym odcieniu rośliny i zapraszam Was do unboxingu, unfoilingu i oczywiście to jest Scindapsus pictus argyraeus w doniczce na wieszaczku. No, bardzo ładnie się rozłożył. To już jest taka doniczka dwunastka. Zobaczcie, jak tutaj gęsto jest na samej górze. Mamy tutaj już kilka przewieszających się pędów. Przesadźmy Scindapsusa do ziemi uniwersalnej z perlitem. Jeżeli mamy cięższą rękę, no to tutaj również sprawdzi się tak zwany bigos, czyli podłoże bardzo przepuszczalne, takie jakiego na przykład używamy w uprawie filodendronów czy monster. To jest roślina naprawdę wytrzymała. To, co możemy zrobić Scindapsusowi, to możemy go przelać. To nie jest tak, że on zniesie okresową suszę, natomiast on daje nam znać, jak chce dostać wody, ponieważ te listki zaczynają się delikatnie wyginać i widać po nim, że on jest spragniony, więc wtedy go możemy jak najbardziej podlać. Natomiast jeżeli te liście są sprężyste, jeżeli podłoże jest jeszcze delikatnie wilgotne, to nie podlewajmy Scindapsusa, no bo wówczas nam zgnije. Jeżeli nie mamy za ciężkiej ręki albo jeżeli potrafimy się powstrzymać z podlaniem, to Scindapsus naprawdę będzie rósł nam na potęgę, bez problemu. Możemy go prowadzić po paliku, możemy prowadzić go w wersji zwisającej, co kto lubi, co kto woli. I tutaj naprawdę jest świetna cena za to pnącze, bo zobaczcie, jakie ono jest gęste. Tutaj naprawdę jest liść na liściu, tutaj jest kilka przewieszających się pędów, już nie będę liczyła. I tutaj na każdym pędzie widzę, że idą już nowe liście. Także to jest naprawdę mega, mega dobra okazja, żeby takiego Scindapsusa zdobyć. Teraz roślina, w której zakochałam się, gdy zobaczyłam ją na żywo i nie spodziewałam się, tak prawdę mówiąc, że kiedyś będzie można kupić ją w Polsce jako roślinę doniczkową. A można.
Plumeria. Moi Państwo, jest to plumeria. Tutaj akurat jest okaz kwitnący na biało. Jest to roślina, którą możemy uprawiać i w naszych domach, ale latem, późną wiosną, latem możemy uprawiać ją także na tarasach czy na balkonach. I jest to roślina, która będzie dobrze czuła się w podłożu dedykowanym sukulentom. Jest to również roślina, którą należy podlewać, jak podłoże już tak zupełnie przeschnie. Na pewno jak byliście gdzieś na wakacjach, no to widzieliście takie kwitnące plumerie. Jeżeli taką plumerię chcecie mieć u siebie w domu, no to jest taka możliwość. Tutaj mam dla Was rośliny zupełnie zewnętrzne. To nie są rośliny, które należy tylko wystawiać latem na taras czy na balkon, tylko to są rośliny, które należy uprawiać na zewnątrz i są to kloniki w dwóch odmianach. Tutaj możecie zobaczyć, że to jest taki klonik bardziej szczepiony na pniu. On będzie tutaj tworzył na górze taką kopułę. Oczywiście można go przycinać do kształtu, jaki nam się marzy. Natomiast tutaj forma taka bardziej krzaczkowa. No i oba, tak jak widzicie, delikatnie przebarwiają się. Tutaj to jeszcze lepiej widać, że przebarwia się tak na czerwono. O, czy złapię? Złapię. Natomiast tutaj mamy bardziej takie przebarwianie się na czekoladę, na taką burgundową czekoladę. Houston, czy mnie widać? Cudowna alokazja Regal Shields. To, co jest najważniejsze w alokazji Regal Shields, to oczywiście spody jej liści i te cudowne neonowe nerwy. Spody są takie burgundowo-czekoladowe, natomiast nerwy i tutaj ogonki liściowe są limonkowe. Tutaj mamy od razu nowy, świeży, wychodzący liść, który tam próbuje z tej pochewki liściowej się wydostać. To jest już potężna sadzonka, no tak, doniczka 24 i świetna cena. Umówmy się, postawienie gdziekolwiek takiej rośliny załatwi nam całą sprawę, jeżeli chodzi o dekoracje roślinne i jest to w tym rozmiarze na pewno jest to roślina, która może być soliterem, czyli właśnie rośliną jedyną gdzieś, czy w jakimś pomieszczeniu, czy na ścianie i ona będzie perfekcyjnie pełniła właśnie swoją funkcję dekoracji. Ogromna, wielka roślina. Myślę, że tak metrowa to na 100%. No i tutaj wcale nie mniejsza alokazja Gagana, alokazja o zielono-zielonych liściach. One są takie delikatnie pokarbowane, mają też taką delikatną strukturę. No i tutaj jak widzicie falbanka z boku liścia. Nowy liść, który wychodzi, wygląda przeuroczo. Tutaj próbuję się z tej falbanki jakoś wydostać. Alokazja rośnie z bulw, będzie dobrze się czuła w podłożu uniwersalnym z perlitem albo w podłożu przepuszczalnym. Jeżeli chodzi o stanowisko, no to tutaj możemy naprawdę zaszaleć od takiego, które jest dobrze oświetlone takim światłem rozproszonym, do nawet takiego delikatnie zacienionego stanowiska. Piękna, ogromna aglaonema, tak jak w przypadku aglaonemy Regal Shields, ona bez problemu może być soliterem w pomieszczeniu i myślę, że 90-100 cm to też na pewno ma. Wielka roślina w naprawdę niewielkiej cenie, także kochani, no kto jeszcze nie ma, no to naprawdę zachęcam do kupna i do zazielenienia sobie połowy pokoju.
Piękna kalatea medalion, która jest piękna i od spodu liścia. Tutaj teraz te spody liści bardzo dobrze widzimy, ponieważ kalata porusza swoimi liśćmi tak, żeby jak najwięcej światła do niej mogło trafić. Jest na tyle mądra, ale tutaj powiedzmy wierzchnie blaszki liściowe również wyglądają nieziemsko. No, kalatea medalion ma piękne, takie okrągławe liście z rysunkiem. Tutaj będzie dobrze widać. Oto. Z rysunkiem, zobaczcie, tutaj dookoła mamy piękne, takie jakby pióro puszowate rysunek, środki są zielone, piękna, naprawdę piękna kalatea. Jeżeli chodzi o uprawę kalatei, no to tutaj postarajmy się zapewnić jej delikatnie wyższą wilgotność powietrza. Nie zapominajmy o regularnym podlewaniu. Do podłoża możemy dodać troszkę torfu, tak żeby to podłoże właśnie dłużej trzymało tę wodę. No i pamiętajmy, że jeżeli nie mamy nawilżacza powietrza, no to możemy takie rośliny, które wymagają wyższej wilgotności powietrza, miejscowo zgrupować, tak że one w tej swojej grupie będą same sobie tak jakby podnosiły tą wilgotność powietrza. No i jest tutaj duża szansa, że będą wypuszczały piękne, zdrowe liście i będą nam pięknie rosły. Dzień mamy możemy obchodzić z przytupem. No i tutaj poleca się przepiękna i naprawdę rzadka gloriosa, tutaj kwitnąca na pomarańczowo. Niezwykła roślina, naprawdę ona jest bardzo duża, <laughs> jest nawet w dopasowanej doniczce pomarańczowej. Mniej więcej metrowa roślina tutaj na trzech podpórkach, ale ta tutaj oczywiście jest bardzo dużo zieleni, natomiast ta zieleń chyba nie jest tak istotna jak to, co tutaj dzieje się w kwiatach. Myślę, że każda mama byłaby zachwycona takim prezentem. Jeżeli jesteś mamą, to daj znać, czy z takiej gloriosy byś się szalenie nie ucieszyła. Jest naprawdę w bardzo dobrej cenie i jest w dużej doniczce, bo to jest już taka 24. Nie kończymy z kolorem. No i tutaj jeszcze piękna echmea, która tutaj przykuwa nasz wzrok swoim różem, a tutaj jej liście przykuwają wzrok takim chłodem, takimi podłużnymi liśćmi zielonymi z właśnie chłodnym takim nalotem, można tak powiedzieć. Jeżeli chodzi o uprawę achmei, no to tutaj raczej stanowisko z dobrym naświetleniem, no i tutaj nie możemy przesadzać z wodą, raczej tutaj zaleca się takie regularne podlewanie. Myślę, że to też jest idealna roślina na Dzień Mamy, tak? Zobaczcie, jak się przypadkowo złożyło. A tutaj mamy kalatę w odmianie Surprise Star. To jest kalata, która ma bardzo ciemne liście. Tutaj ta blaszka liściowa jest taka ciemno, naprawdę ciemnozielona, ale tutaj mamy piękną różową obwódkę. Starsze liście są jeszcze ciemniejsze. Przepiękna kalata, ona od spodu <laughs> jest równie ciemna, co tutaj od góry, powiedzmy, od wierzchu. I to jest też kalata, która ma tutaj <laughs> bardzo dużo sadzonek w tej doniczce, bo to jest chyba taka 14. A tutaj sadzonek jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tę kalateę możemy na przykład ustawić grupowo z kalateą medalion. Myślę, że to jest świetny pomysł.
Z większych roślin mamy chociażby takiego krotona. Tutaj większy kroton jest za 320 zł, większy za 680 zł. No i jak widzicie, jest on w takiej pięknej aranżacji pomarańczowo-zielonej, czyli w takiej, w jakich kroton ma kolory liści. Tutaj mamy za to wazon z panią z ananasem i z winogronami. Mamy też wazonik, który jest opuncją i to już opuncją kwitnącą, także też niebywały taki dodatek dekoracyjny. Ta osłonka w kształcie tulipana idealnie sprawdzi się w naszych wnętrzach i ona jest dostępna również w kilku kolorach. Pamiętajcie również o tych dekoracyjnych parasolkach, ale również o tych osłonkach. One występują w kolorze żółtym, czerwonym, pomarańczowym i niebieskim. No i to są osłonki inspirowane postacią Fridy Kahlo. No i tutaj również popiersia, które mogą pełnić funkcję wazonu albo taką dekoracyjną i są to popiersia ręcznie malowane oraz ręcznie zdobione. Przejdźmy już do ogrodówki. Pamiętajcie, że ja Wam pokazuję tylko wybrane rośliny z tych roślin zewnętrznych, a na miejscu czy na stronie jest ich dużo, dużo więcej. Tutaj zwróćmy uwagę szczególnie na surfinie. Przepiękne, ogromne rośliny w koszyku, także gotowe do zawieszenia. Tutaj mamy pelargonie, które są tak jakby szczepione na pniu w kolorze pomarańczowym, czerwonym, różowym. Tutaj za to mamy coś dla fanów fioletu czy też różu, no i tutaj poleca się szczególnie szałwia. Było bardzo wiele odmian róż w bardzo różnych kolorach, no i tutaj ceny wahały się od mniej więcej 55 zł do 98 zł. Tutaj piękny perukowiec w limonkowym, mocnym kolorze. I tutaj prawdziwa gratka dla fanów funki, dla roślin zupełnie bezproblemowych, ponieważ we Flora Point dostępnych jest bardzo, naprawdę bardzo dużo odmian i tutaj każdy znajdzie coś dla siebie i pod kątem wyglądu liści, bo mamy liście takie duże, talerzowate, mamy długie, takie bardziej podłużne i pod kątem kolorów, ponieważ mamy funkie limonkowe, zielone, kilkukolorowe, dwukolorowe, czy też limonkowe, takie neonowe, ale też pod kątem ich takiego pokroju, jak one wyglądają, czy one będą bardziej rosły w górę, czy będą rosły bardziej wszerz. I na pewno każdy znajdzie coś dla siebie i ja dla siebie też coś znalazłam, ponieważ sama wyszłam z trzema sztukami właśnie funki. Funkie to rośliny, które możemy uprawiać i w pojemnikach na balkonie czy na tarasie, ale również oczywiście w gruncie. One na wiosnę pięknie odbijają i wyglądają cudownie przez całą wiosnę, przez całe lato. No i oczywiście pod koniec jesieni niestety zamierają właśnie po to, żeby na wiosnę pięknie znowu nam odbić.
I to było wszystko, co chciałam Ci dzisiaj pokazać. Jak zwykle czekam na Twój komentarz. Napisz mi, co z dzisiejszego przeglądu Tobie podobało się najbardziej, a ja mam nadzieję, że widzimy się już w następnym odcinku, ale zanim się z Wami pożegnam, no to jeszcze przypomnę o tym, że kanał można oczywiście zasubskrybować, filmy można polubić oraz można go oczywiście skomentować, a co najważniejsze, można również włączyć sobie powiadomienia i wówczas jak pojawi się nowy film na kanale, no to pojawi Wam się również powiadomienie i przypomnienie o tym, że ten film jest. Także myślę, że naprawdę warto i ja już się teraz z Wami żegnam. Życzę Wam dobrego dnia, dobrego popołudnia, udanego weekendu, no i udanego dnia mamy. Wszystkiego dobrego i wszystkiego zielonego. Trzymajcie się, cześć!